Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest pierwszy odcinek z nowego sezonu i jakby...
A już chciałem powiedzieć kolejny.
Cicho, cicho, ale nic nie chciałem powiedzieć. No, jest to pierwszy odcinek z sezonu, znaczy pierwszy, no pierwszy, dobra, niech będzie. Z sezonu Mix sezon, czy jak to tam nazwać?
Misz masz.
Miszmasz.
Misz masz.
Jest ze mną, jak słyszycie, Duszek, który się właśnie schował.
Cześć, witam serdecznie. Cześć, witam, co?
No, schowałeś się teraz.
Co?
<laughs> Dobra.
O! Cześć, witam serdecznie.
Dobra, no. Jest Krzysiu Ślązok.
Cześć, cześć. O, ale fajny ten domek.
Jest Spajki, ale tylko głosowo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ponieważ nie było dla niego roboty na farmie, więc...
I robi zarycha.
To jest bezrobotny.
No, robi zarycha, czyli głosowo. Dobra.
No.
Dzisiaj skosimy sobie to pole.
No to proszę, wybierz sobie kombajn, który bierzesz.
Tutaj to jest dziesiątka. No ja biorę klasika, nie?
No to ja biorę ten.
A który ja mam sobie traktor wziąć?
Żaden.
Tutaj masz od wyboru do koloru.
<laughs> Weź sobie.
NC, PNC, w której ręce? <laughs>
Szczerze wolałem New Hollanda, więc dobrze, że wygrałeś Klasika.
No i ostatecznie który wziąłeś?
No Klasik, aha.
Nie no, mówię. Co wybrał? John Deere'a wziąłeś, czy mi się wydaje?
Hopie, co mówiliśmy?
Co?
Ślązok!
Co wziąłem?
No co wziąłeś?
Deutscha.
Ciągnij.
Aha, bo ja tutaj tak nie za bardzo... Aha, tam jest faktycznie, tam jest jeszcze dojdzie.
Loczku suń dupkę.
A czy ja będę mógł podpiąć? Ja chyba będę potrzebował traktora pomocy.
To kup.
No jak jeździsz ty?
Nawet chyba nie muszę nawet chyba tego sprawdzać.
Ja jeżdżę! Kombajn większy ma pierwszeństwo.
O ty! Mogłem zahaczyć, poczekajcie.
<laughs> Kombajn większy ma pierwszeństwo. Można, można.
No to zobaczymy, jak ci tak duża ciężarówka wyjedzie na drodze. A ty będziesz na hulajnodze jechał.
<laughs>
No, hulajnoga zawsze ma pierwszeństwo przecież.
No właśnie. To może inaczej, Duszek zawsze ma pierwszeństwo, o.
Ej!
Nie.
Co jest, kurde?
Co?
O, okej. Bo nie umiem wjechać obok silosów.
Co?
O, dobra, już jest. No nie umiałem przez jakby obok silosów przejechać.
Poczekaj jeszcze, a którą przyczepę tam weźmiesz? Poczekaj, ja tam pójdę do ciebie może.
To ja już może zacznę musić.
A to weź tą jaskinkę tutaj może, co? Ona jest, ona się nadaje tutaj na zboże. Czekaj, nadaje się, dawaj, bierzemy.
Tą żółtą, ja?
No.
Powiedz mi, na pokos czy nie?
Czekaj sekundę jeszcze. Ej, ona się nie nadaje na zboże, ona ma dziury. To nie bierz jej tej żółtej.
To.
Weź.
<clears throat>
Aha, ona jest jedyna do wyboru w sumie. Dobra, bierz tą żółtą, trudno.
No. <laughs>
Zapraszamy ludzi na vloga do Krzysia.
No.
<laughs> Gdzie były jaja jak masakra.
Ja jak masakra. Ty, wjechałem w zboże, nawet nie wiedziałem kiedy.
Najlepszy vlog ever.
Chcieliśmy Krzysiowi ten domek z zapałek spalić.
Mogę już muzić? Mogę?
A ktoś napisał w komentarzu gdzieś.
Możesz zacząć, tylko w sumie poczekaj, bo ja chcę jechać równo z tobą, wiesz, to
No.
No to...
może się wstrzymaj jeszcze chwilę.
Nie wiem, czy... O, nie zanulowałem tego, kurczę.
Zmieścisz się, bo jestem akurat na równi z...
Drzewem.
No.
Zmieszczę się, tylko najpierw muszę zawrócić, bo to jest tak mało skrętne dziadostwo, że daj spokój. Uda się, czy się nie uda?
Nie uda się.
Udało się. I co kłamałeś? Chamy jeden.
Jeszcze czekaj, że o kurczę. No to jesteśmy w dupie. <laughs>
Co zrobiłeś?
Nie wiem, bo się zaklinowałem, nie mogę się ruszyć tak.
No to poczekaj, ja odjadę.
O, a co to się stało?
Lepiej ci?
No nie, bo w tym się zaklinowałem.
<laughs>
Co?
W tym się zaklinowałem.
To fajnie się tam bawicie.
No to się tepnij.
Fajnie. To Krzysiu, lepiej tam nie podjeżdżaj.
Właśnie, kurde.
Jezu, ile tu jest maszyn, żeby się ten... Jeszcze ten zetor z odpalaniem, który się sam odpala.
No. Ej, no co się dzieje, ty?
Co?
Teraz w tej chwili mi się gra zawiesiła na przykład.
No mnie też.
No, mi też tak coś.
Mam 1000 pingu teraz i stoję w miejscu.
<laughs> To masz tak jak ja.
A ja nie dotykam klawiatury, nie? A...
1200.
Duszek, widzę ciebie u mnie w kombajnie i widzę cię w traktorze jakimś.
A, no właśnie ja wszedłem do ciebie do kombajnu, tak.
W garażu.
Krzysiu, nie jesteś rekordzistą.
O, wysiadłeś i Duszek chodzisz?
No.
Okej, mieliśmy znowu problemy z grą.
Jak zwykle.
<laughs> Jak zwykle zresztą. No.
A Duszek ma dawno.
Jak zwykle zresztą.
Czemu?
No i ten. I musieliśmy zacząć od nowa tutaj. Trochę w innym ułożeniu jesteśmy, ale wszystko gra.
Alloc, co to jest takie podłużne, takie trochę szersze i tam są takie kreski, takie zielone i czerwone.
Duszek.
Też to masz w tym kombajnie swoim. Na samym środku szyby.
A, znaczy wiem, że w pewnym kombajnie było to, że
Nie wiem o co ci chodzi.
ja wiem, o co mu chodzi. W Fendzie, jak ja mam tam u siebie, też jest takie coś i to chodzi o to, jak header zjeżdża, to te zielone kreski pokazują się w prawej stronie, że jesteś za bardzo po prawo. Musisz skręcić, odbić, żeby było to po środku. Na tych czerwonych. To jest po prostu jak taka poziomica.
To jest... Stary, ale ja to mam nawet w traktorze.
No, albo na przykład w traktorze może być tak o pojemność, że się to zapełnia.
No Alloc, na samym środku, widzisz to czy nie?
No to jest od pojemności chyba. No. No to to jest od pojemności.
No.
Będzie było inaczej, ale dobra, nieważne.
No tutaj działa jako pojemność.
To ja mam 3 zielone, 3 zielone i 5 czerwonych.
Tak. No i później jak będziesz pełny, to będziesz miał całe czerwone chyba. Coś takiego.
A ty, ej, ty zacząłeś mówić, czy jeszcze nie?
No na razie to ja tu, kurde, jakieś cuda mi się tworzą.
Na razie on śpi.
Sądy dopiero rozkłada.
No, a ja zaczynam mucić.
Fajnie masz.
Wiem. Zaraz zobaczymy, czy Duszek się sprawdzi z tym twoim.
Znaczy tak było
Ej, faktycznie, no tutaj jest, że wydłuża się. Jest, sondy działają, także jest na... Tak jak Duszek mówił, nie jest od pojemności, tylko od...
od headeru.
No.
To fajnie masz.
No ja wiem, że mam fajnie.
<laughs> Fajno masz.
Ej, ty! Taki wielki klasior, nie? A z tyłu taką wąziutką tą robi. Taki rządek wąziutki. Fajnie. <laughs>
Wow.
Fajno.
Wow!
Wow.
Weź tym ty zawsze dawaj tego gościa, co mówi tak wow.
I to mignięcie okiem.
No,
Wow!
Wow.
wow.
Wow! Ale to pokazali mi Anecie, a ona zero wzruszenia, nie?
No. <laughs>
I co cię tak śmieszy?
<laughs> Zrobiła z nas idiotów, ej.
No.
Znaczy ciebie to akurat nie musiała robić.
Dobrze, dobrze, że mnie tam nie było.
No, no.
<laughs> Szkoda, że cię właśnie, kurde, nie wiem.
No, będę gdzieś kiedyś tak.
Szkoda, że cię nie było. Spajki by trochę odpoczął.
No.
No właśnie.
Nie, ale no, nie, po prostu Spajki to zmiażdży wczorajszy dzień, nie? Jakby nie on, to... Nie, od wczoraj, nie, awansowałeś na maskotkę drużyny.
A Aneta mu nawet pojechała.
No.
No.
A kto mu nie pojechał? <laughs>
<laughs>
Aneta mi pojechała.
Ale najlepsze było to, no, na koszulce się chcieli wszyscy podpisać, nawet przychodnie, no ale jakoś tak.
No, to było dobre.
<laughs>
No.
Ty, już mam pełno, chopie.
Już?
No już.
No stary, no to masz nawet czujnik, a ty nic nie godasz, no co za nie
Ej, w ogóle gadaliśmy o tym, nie? Tam na tym vlogu. Jak miała na imię ta fotograf, nie? Ja mówię,
No.
No i...
później, nie? Mówię, zobaczę na koszulce. Nie?
Ona się nie podpisała.
<laughs> A ona się podpisała jakoś inaczej, coś tam.
Pani fotograf chyba.
Nie.
Nie, foto coś tam.
Nie foto, tylko coś jeszcze innego. Jakoś też jakiś ten... Na fy właśnie, ale to nie foto coś tam, tylko jakoś inaczej. Albo może foto, nie wiem.
Taka przyczepa jest u mnie w mieście w Drogtomie.
Nie mój.
Też ciągniki jeżdżą z takimi...
Mieszka.
Też mucą do niej zboże.
Nie, oni uważają głównie tym gruz, piach.
A no...
No bo to jest raczej do tego przyczepa niż...
Faktycznie na tym wskaźniku się mam 6 teraz zielonych i zaraz dochodzi do tego takiego połowy.
No ty masz od pojemności to, nie?
No.
No, a my tu mamy faktycznie od headeru. I właściwie to tak, Krzysiu, powiem ci, że mam już 70%.
Fajno masz.
No to akurat dojedziesz tutaj.
No a Duszek ile masz?
Już zero.
Aha, bo ty się wypróżniałeś teraz.
14 ton miał.
Aha, no nie no, ja mam 75. No to ja do końca dojadę, także możesz stać w miejscu. Czyli jest pysznie.
40, 14,5 dokładnie.
Niczego trąbisz?
<laughs> Bo mogę.
<laughs> Czego trąbi?
Ej, może tutaj cię poczekaj, będziemy jechać obok siebie.
No. To poczekaj w narożniku. Już zawróć sobie, żebyś był ustawiony w tamten narożnik, nie? Ile w ogóle na godzinę jedziesz, Duszek?
13.
No to nieźle.
12.
No ja 8.
To są zmniejszę.
W sumie.
Bo stary, takie lagi, że ja nie mogę.
Dobra, ja mam 99, nie dojadę do końca jednak. Ale <laughs> jak to wygląda tak?
To.
No nie wierzę. Jak to
To.
O.
wygląda, jak taki grzybek u góry. To zboże moje.
Jaki grzybek?
No podejdźcie do mnie, to zobaczycie. Taki grzybek jest u góry.
A no jest.
To zboże.
A to?
Ja sobie do ciebie wsiądę.
No nie, wysiadaj stąd, grubasie.
O. Nie.
No wysiadaj, bo pewnie przez to się zepsuł przed chwilą.
No nie.
Ja zapiszę grę lepiej, bo ty to jak coś tworzysz, to... Dobra.
Sypie się tam?
No Krzysiu, Krzysiu, dalej. No co ty robisz, Krzysiu?
No serio?
No Jezu, nie wierzę, że ten lamus nie umie podjechać. <laughs>
Ty, w ogóle z tyłu te nasiona wyglądają jak jakieś kreski. W kabinie.
Ej, stary, to leci czy nie?
No u mnie też tak. No nie leci.
No przecież stoję już pod tym.
A to innym nasiono.
Stój no, chłopie. A, już wiem, poczekaj.
Te. Bo może trzeba guzik nacisnąć i coś takiego, nie?
Tak, coś takiego będzie zaraz.
Tak, tak było.
No tak.
O to chodzi.
No. Tero leci.
Aha, ale za przyczepę jakby.
No, nieważne. Tam Duszek stoi z łopatą i sypie z powrotem.
Tak weź.
<laughs>
Co się, Spajki, cieszysz? Ty wiaderkiem walisz. Duszek awansował, to chociaż mu dałem łopatę, a ty dalej wiaderkiem.
No.
Masz za mało expa.
No, tak.
Starszy wiaderkowy.
No, a Duszek chociaż skończył jakąś łopatologię, to na sipę zasłużył. Co prawda zaocznie, ale...
To się sypie.
Przecież ty zaocznie studiujesz.
Nie studiuję zaocznie.
Puszczaj. Chowaj rurę.
Było patologię?
Te 87% już mamy.
Tak.
To jedź wysyp.
No.
Do silosu, nie?
A nie.
Tak. Chociaż w sumie...
Nie. Możesz obok silosa nawet też.
Nie, możesz do silosu, tak, bo później się to wywiezie.
I teraz, ale patrz, jak ci się te kreski pokazują po lewej stronie, to to odbij trochę w prawo.
Aha.
Kabiny trochę. I tak, żeby był po prostu na zielonej. Jeszcze trochę w prawo. Jeszcze, jeszcze, śmiało.
Aha, to jest po to, żeby nie obserwować tak cały czas tego. Ty to nie głupie, bo tak to właśnie jest ciężko załapać to, nie?
Aha, to jest po to, żeby... No właśnie.
Ty to jest mądre, kurwa. A teraz w lewo muszę.
O, i teraz trochę w lewo. Tak.
Pewnie omijaka zrobiłem. Nie.
Nie wiem.
No nie, ale było już blisko. To dobre to, dobre. Dobre to jest, dobre. Ty, Duszek, masz łeb.
Jak sklepie, no półek brak.
Niepotrzebnie to ukrywasz.
Brak. <laughs> Łeb jak sklep, tylko półek brak.
Boże, załapał to.
Nie no, ty to konkret, to fajnie działa.
Aha, tutaj mam... Zawracamy, tak? Czy jak? Nie.
Nie no, jest...
Dojdź tam do końca.
Czekaj.
O, mi jaka rzeź walną.
Cicho tam. A ty też to masz w kombajnie, nie?
Nie, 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 no oryginalny tego nie ma.
No tak, to też. Dobra, nie chcę mi się patrzeć w środek.
Fajne masz.
Wolę sobie patrzeć na sprzęt od góry.
Już ci się ta tylna szybka zapełniła.
Co?
Już ci się ta tylna szybka zapełniła.
No już mam stary 37%.
O, no to faktycznie dużo. Dobra, hopie, stój, ja wysiadam. O, bo mi przyjedzie.
A ty ile masz?
No nie wiem, zaraz zobaczę.
Miałeś już zawrócić, żebyś jechał w tamtą stronę, to nie.
21. Chcesz jechać pierwszy?
No jedź już.
Jadę 8. Dobra, 9. Fajnie to wygląda z mojej osoby.
Z mojej lepiej.
Tam gadasz.
A Ślązek co robi?
Jedziemy prosto, czy tutaj się zatrzymujemy?
Czeka.
Śpi.
No właśnie, kurczę. No dawaj.
Dawaj prosto.
Prosto?
Prosto.
No tylko tak w miarę to, nie?
No, ja już puszczam kierownicę.
W sensie puścić pracownika, tak?
No.
Nie, puszczam ten ręce z klawiatury.
No to nie, to bo cię może ten... szturchać trochę, bo tu...
Dziury są.
No.
Nie, no, na razie jest...
Mógłbyś puścić pracownika, albo tak w miarę, bo ty już zjeżdżasz w prawą stronę, stary.
Opuściłem pracownika, tak.
Jeszcze ci kasy teraz będzie zżerać.
Ale też tej kasy zeżrę. Na jeden przejazd.
No.
Grube miliony.
Bardzo dużo. No.
Najwyżej spajki nie dostaniesz wypłaty.
<laughs> I tak nam nic nie dajesz nam.
Bo nie zasługujecie.
Ja...
Zero chyba mniej się nie da.
Da się. Mógłbyś mi jeszcze dopłacać.
Tak.
Mógł sobie
Też zero.
Właściwie spajki, właśnie, wisisz mi 200 za paliwo.
kiełbaskę kupić.
No, <laughs> oczywiście.
<laughs>
A co ty myślisz, że ja za darmo tam pojechałem?
Ludzie, więc możecie wbić do mnie na kanał i obejrzeć reklamki.
No.
W ogóle ile ty dałeś fajki, jak ty nagrywałeś u Bohuna?
I klikajcie miliony reflinków, bo mi nie starczy.
Ile ty tam dałeś tych kresek żółtych?
<laughs>
Boże, ja tam naliczyłem chyba 20 parę.
Jakich żółtych kresek?
Jakoś tak było.
Czego dał? Czego tam dał?
Tych reklam.
A! Już wiem, reklam w środku.
No.
No.
Aha.
No, co, no to tam w sumie to się tak... Na dobrą sprawę to powinno się co 15 minut robić tą reklamkę, nie? To jest takie...
Tam jakoś tak było.
Ja mam 4 na 20 minut.
No.
To jest takie, wiesz, no...
87% chłopie.
Tak jak ja na przykład mam 20-minutowe filmy, no to w środku daję, nie? Po 10 minutach na wszystkich filmach jest.
Może na pierwszym nie, bo ja mam 87.
On też już ma dużo. Stój tu na końcu.
No nie ma.
Ale jakoś dobrze, że tego adblocka już usuwają.
Stój, no bo tu. Ale z Mozilla to tylko z Chroma usunęli. Dzisiaj.
Tu?
No podjedź tu. Bo dobra, ja podjadę, ja już podjadę, ja już podjadę,
Serio?
Beznadzieja.
stójże.
Beznadzieja po prostu.
Co beznadzieja?
Że usunęli tylko z chromy. Z
To Duszek chodź z
No bo
innych też mogli.
drugiej strony.
to jest od Google'a.
No chłopie, nie chcę mi się już tam jechać.
No tak.
No Chrome jest od Google'a i więc usunęli. A Mozilla nie jest od Google'a, więc nie usunęli, no nie?
I mogliby usunąć.
No mogliby i bardzo, bardzo to popieram.
No ja też.
Ja też.
<laughs> Może w końcu pierwszą wypłatę dostanę.
Nie ma szans. Ale mam pierdnięcie, kurde, na klaksonie.
No, co ty, Duszek, robisz?
Nie było tematu, nie było tematu. No to mówię, żebyś ty podjechał, to nie.
No i trzeba maskę wyklepać, no. Patrz, jeszcze kabinę im przestawi. Przyczepę porysował.
<laughs>
Gadasz.
<laughs> Chłopie, mamy
Byś malował.
No.
teraz kabrio z tego ciągnika.
Nic nie będę.
Ja myślałem, że na odcinku zdążymy skosić to pole.
Nie.
Chyba jednak nie.
No to dupa blada.
Ile zostało tam?
No nie wiem, minutka, dwie, zobaczymy.
Na tym stoperze, który jest na twojej nowej podstawce.
A taka beznadziejna to tak powiem ci ta podstawka.
<laughs> On ją wziął?
Co?
Beznadziejna ta podstawka.
On ją wziął, tą podstawkę?
No.
Jaki
No?
Ale co to za podstawka?
typ.
No przecież wrzucił to do Anety do torby, nie?
No. Krzysiowi ukradł podstawkę pod telefon.
Ta, on tu wszedł i jej się chwalił, że on mi ją dał, wyobraź sobie. Że musiałem ją ukraść, bo by mi nie dał.
<laughs>
Chciałbym.
Dobra, ja czekam na ciebie, Duszek, bo widzę, że ty tutaj nie skosiłeś.
Chciałabyś.
No bo ten film nie podjechał.
No, mogłeś poczekać na niego.
T.
No.
<clears throat> Mieliśmy coś ograniczać, nie?
No właśnie.
No.
Nie zabrudziłem?
Tak.
Ty i tak jesteś ograniczony,
<laughs>
O kur...
ale...
No. Dawaj, dawaj.
No w czym?
Ej, a kto tu zrobił takiego omijaka fajnego?
Tak to robi zawsze omijaki.
Gdzie? Duszek jak coś.
No ty.
Duszek.
A, duszek.
<laughs>
Duszek robi omijaki nawet w ETS-ie.
<laughs> Powiedział. O.
On jakby w ETS-ie się opony niszczyły, to by Duszek co kurs musiał wymieniać.
No.
Bo i każdy krawężnik zahaczył.
On wszystko zahaczył.
Ej, ale mogliby to zrobić.
<laughs>
Dobra, my kończymy dzisiejszy odcineczek.
Ja się cieszę.
Też jest system zniszczeń, tak?
Także trzymaj się i cześć, do następnego.
Na razie.
Cześć.
Papa.